Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Rolnik Szuka. Dziś witam Was z Ciechanowa, z firmy Lupus, gdzie przedstawię produkowane tutaj wały posiewne. Jeśli chodzi o szerokości robocze, to znajdziemy tutaj wały od 3 metrów do 12 metrów, lecz planowana jest również produkcja 16-metrowych wałów posiewnych. Jak widzimy, siedzę na wale, który jest rozkładany hydraulicznie, ale najmniejszy 3-metrowy nie wymaga hydrauliki, jest podnoszony. W tym przypadku oczywiście sekcja hydrauliki w ciągniku się przyda. Jeśli chodzi o wał, mamy tutaj akurat 600 mm, choć stosowane są również rozwiązania 500 mm i 530 mm. Ten akurat jest skonfigurowany już na rynek rosyjski, 9-metrowy, 600 mm wał. Jak widzimy, stoję teraz przy 3-metrowej wersji złożonej do pozycji transportowej. Wspominałem o średnicy wałów. Tutaj możemy zauważyć, że jest 500 mm, tam mieliśmy wspomniane 600. Nie mamy hydrauliki, rozkładany bardzo prosto, odblokowujemy sworzeń i już jesteśmy gotowi do pracy. Z tej perspektywy widzicie wał 4,5 metra, 6 metrów 20 centymetrów. Też wały o średnicy 500, rozkładane już hydraulicznie. Mamy siłowniki, ciągniki. Wystarczy, że mają jedną parę hydrauliki, są w stanie rozłożyć te wały. Przeszliśmy już przez wszystkie szerokości dostępnych wałów, poza tym oczywiście 16-metrowym, który jest w planach, niebawem zacznie być produkowany. Ja jestem teraz przy 12-metrowej szerokiej bestii. Ja myślę, na warunki polskie, no to już jest olbrzymi, olbrzymi sprzęt. I tutaj wał średnicy 530. W takim zestawieniu ten zestaw waży 6200 kg. Gdyby był na wale 600 mm, ważyłby aż 7 ton. Także no potężny, potężny wał. No i co możemy powiedzieć o konstrukcji? No na pewno profile, wszelkie elementy metalowe certyfikowane, także to nie są byle jakiej jakości materiały. Grubość ścianki na przykład tego profilu 8 mm, tutaj blachy boczne 15 mm. No to wszystko jest tak zrobione, żeby wytrzymywało, no mogę to chyba powiedzieć, rosyjskie warunki, bo tutaj te wszystkie wały, które są tych większych gabarytów, trafiają głównie na rynek rosyjski, gdzie ciekawostka, nie wiem czy wiecie, może wiecie, może nie, największe gospodarstwo w Rosji, ile hektarów? 2 miliony hektarów. Także no tam takie wały są potrzebne i właśnie w Ciechanowie są produkowane. No jak widzimy, konstrukcja tego 12-metrowego wału no jest duża i dość już skomplikowana, jak na wał posiewny. Mamy dwa siłowniki, tutaj mamy siłowniki poboczne. No potrzebne są tutaj już dwie pary hydrauliki, żeby rozłożyć taki sprzęt, no ale myślę, że to też nie jest dużo. Stopę mamy na korbę, czyli też tutaj nie siłujemy się. Zaczepoczkowy, taki wał myślę nie jest problem podczepić. Podczepiamy jeszcze te dwie pary hydrauliki. No i lecimy w formie transportowej na kołach, które teraz są w powietrzu nietypowo, ale oczywiście w pozycji złożonej możemy bezpiecznie takim wałem poruszać się po drogach.
Wszystkie modele wałów oparte są na łożyskach wahliwych. Ich średnica zależy od średnicy wału, ponieważ przy 500 i 530 mm mamy wałek 60 mm, a przy 600 już 65 mm. Łożyska odpowiednio UCF 212, 213. Myślę, że ciekawostką będzie taka informacja, że przy takim olbrzymie 12-metrowym wydajność wynosi hektar w 5 minut. Także 12 hektarów na godzinę takim sprzętem jest w stanie rolnik obrobić ziemię. Głębokość pracy takiego wału wynosi od 50 do 80 mm. Dodatkowo przy wale 530 mm ta część, jak widzimy, też jest falowana. Nie jest to pierścień prosty, zaoblony, lecz właśnie w tej wersji rolnik decydujący się na taki wał ma dodatkowo tę część również z wypustkami. Jeśli chodzi o stosowane koła, to oczywiście w zależności od gabarytu wału, tutaj przy 12-metrowym zastosowane zostały 400 na 60 15,5. W przypadku mniejszych wałów mamy tam 10 na 75 15,3. Jeśli mówimy już o wałach, no to niemalże najważniejszą informacją jest masa takiej maszyny. 4,5 metra na 500 mm wale, 2100 kg. 6,20, tutaj 2650 kg. Jeśli chodzi o wydajności, tym zrobimy od 3 do 5 hektarów na godzinę, tutaj od 4 do 6 hektarów na godzinę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was ciekawy. Jeśli jeszcze ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to koniecznie musi to nadrobić, ponieważ już niebawem kolejne odcinki prezentujące kolejne nowe, jak i używane maszyny rolnicze. Do zobaczenia. Żegnam się z Ciechanowa spod firmy Lupus. Trzymajcie się. Cześć.